Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem jeszcze w łóżku. Właśnie niedawno zadzwonił budzik. I... no.
Add it up. Add it up.
Kurde, ale pogoda za oknem jest przykra taka. Tak wiecie, mega pada. A się nie chciało dzisiaj wstawać. Słuchajcie, wstałem, ogarnąłem się, jeszcze brodę sobie do końca nie ogarnąłem, ale umyłem się i jadę, słuchajcie, po moją paczkę, bo zamówiłem sobie ze sklepu Sneaker Picker bardzo duże zamówienie butów i tego typu rzeczy. I jadę odebrać tą paczkę, ponieważ paczka jest u kuriera. Wczoraj została wysłana, myślałem, że już nie dotrze do mnie, a e, chciałem sobie zrobić fajne zdjęcia w Barcelonie. Znaczy, zamówiłem sobie bardzo dużo fajnych rzeczy i chciałem je po prostu mieć ze sobą w Barcelonie, więc e, lecimy. A pytaliście się, skąd ta kurteczka, ona jest z Zary, ale z Chorwacji. W Polsce takiej nie widziałem. Na szczęście, słuchajcie, jadę bardzo blisko. Odbiorę paczkę i za chwilkę wam pokażę w domu, co do mnie przyszło. Bo przyszło <laughs> naprawdę dużo fajnych rzeczy. Ale jestem spuchnięty. To nie, aż tak gruby nie jestem. Spuchnięty jestem. Trochę jestem gruby, ale bardziej jestem spuchnięty. Zobaczcie, jaka pogoda za oknem. Dzięki Bogu dzisiaj lecimy do Barcelony. A w Barcelonie przynajmniej dzisiaj i jutro ma być bardzo ładna pogoda, ponad dwadzieścia stopni. A jak wrócimy, to już powinno być tutaj też ładnie. Przedtem oczywiście, jak zaczniemy, serdecznie zapraszam was do wspólnego uśmiechu, tak aby ten dzień, szary dzień stał się lepszy i żeby nam było po prostu lepiej, milej i, i ogólnie przyjemniej w życiu. Więc uśmiechnijcie się chociaż na momencik. Ja dzisiaj muszę sobie poprawić jeszcze brodę. O, trochę opuchlizna mi z mordy zeszła. <laughs> Okej, taka paka. Teraz wam pokażę, co sobie zamówiłem. Dużo, dużo fajnych rzeczy sobie zamówiłem. Będę miał teraz dylemat, co wziąć ze sobą na wyjazd. Słuchajcie, przyszła paka. Tak jak mówię, pokażę wam teraz wszystkie rzeczy. E, jedynie e, niektóre rzeczy biorę ze sobą do Barcelony, mam za mało bagażu, bo Ewa ma taki bagaż. A ja mam, a ja mam troszeczkę mniejszy, więc nie wszystkie, wszystkie rzeczy wezmę ze sobą.
O taki. Jakby co, to kota nie biorę.
Na pewno ubrania wezmę pewnie wszystkie. E, butów pewnie wszystkich nie wezmę. To jest faktura. Bardzo ładnie wszystko zapakowane. Bardzo elegancko, muszę powiedzieć. Oczywiście, no jakby mogło zabraknąć, czapki wam od razu pokażę, bo czapek u mnie nigdy, nigdy dość. O tak.
Bardzo ładna, taka klasyczna. No, fajna.
Klasyczna, czarna, czarna czapeczka. Dużo tych czapek.
Boże, ty masz tyle czapek, że to jest w ogóle jakiś hardcore.
Spoko jest?
Spoko.
Spoko jest. T-shircik. W Sneaker Picker macie ciuchy różnych marek. Levisa, Armani, Nike'a, bardzo dużo butów Nike'a jest, bluzy, Replaya. Naprawdę tych marek jest tam od groma, więc możecie sobie wybierać, co chcecie. Oczywiście mam dla was kod, wyświetli się gdzieś wam tutaj. No macie zniżkę po prostu, no załatwiłem wam to. Więc tak, t-shircik. To t-shirt na pewno sobie wezmę.
Levi's. Levi's ma w ogóle tak zajebiste rzeczy. Ma tak grube rzeczy.
W ogóle ta kolekcja teraz jest piękna. Jezu, śliczny jest ten t-shirt.
Poza. I to jest wyszywane.
Uwielbiam te kwiatki.
I to jest wyszywane w ogóle.
Piękne.
Taki klasyczny. Nigdy nie miałem niczego Lacoste i pierwszy raz wziąłem coś Lacoste. Lacoste? I wziąłem sobie long sleeve.
Ale byliśmy wczoraj w ogóle w sklepie i były tak ładne tam rzeczy.
No i ten long sleeve jest super. A ja bardzo lubię long sleeve.
Bardzo ładne. Bardzo ładne jest.
Tym long sleeve'em to można by było film na nim wyświetlać, taki duży.
A ja bardzo lubię Ripley'a, mam super czapkę Ripley'a.
Ja nigdy niczego nie miałem.
Um, powiem wam, że tam jest też bardzo, bardzo dużo damskich, zajebistych rzeczy.
Bardzo dużo jest, bardzo dużo jest.
Naprawdę, bo ja sobie już przeglądałam.
Bluza. Mam dwie bluzy, kilka t-shirtów, ale tam mnie jakoś urzekło. To jest bluza Armani Exchange i ma taki fajny napis.
Bardzo ładna. Bo ma takie ładne detale i nie jest ten napis taki chamski.
Tak, jest, nie jest chamska, bo to nie jest taki Armani, ten, ten znaczek Armaniego, co zawsze jest ten ptak taki na pół bluzy.
Tak, tak, tak. Tak. Bardzo ładna jest ta bluza.
Jest bardzo fajny. Ja, ja się w niej dobrze nawet czuję.
No, super. Super w niej wyglądasz.
Buty Polo Ralph, Ralph, Ralph. <laughs> Zamówiłem sobie coś.
Ja powiem, bo ty masz problem z ry. Buty Polo Ralph.
Lauren.
La, ra, o Jezu, ja też mam problem.
Ralph Lauren.
Bo jest jeszcze wcześniej, to dlatego mamy taki problem.
Ralph Lauren. E, tutaj, słuchajcie, to są buty, na które czekam po prostu. Ewa mówi zawsze, że jak dresiarz wyglądam.
Bo YouRi ma taki dziwny gust, jeżeli chodzi o buty, ale fakt faktem naprawdę zamówiłeś sobie bardzo ładne buty teraz.
Zobaczcie. Te buty to jest istna petarda.
No ładne. Trochę jak Seba z osiedla, ale bardzo ładne.
Nie, właśnie, Seba z osiedla chodzi inaczej.
<laughs> Dajcie znać w komentarzu, jak chodzi Seba z osiedla.
Po prostu chodzi mi o to, że jak macie czarną style, stylówę.
Nie, no ładne są bardzo, no. Ale ja czekam na te drugie, mogę otworzyć?
Zobacz.
No fajne. Fajne, fajne, oryginalne. Otwieram ci drugie, bo jestem bardzo ciekawa.
Dobra, dawaj.
O nie, nie, musisz mi pomóc.
<laughs> Ja kocham buty Nike'a, uwielbiam, naprawdę. Wow.
No, te są sztos.
Wow.
Jezu, piękne są. Ja bym takie chciała damskie.
Zaje... Zajebiste są.
No, sztosik.
Naprawdę.
Sztosik.
Jaram się.
I tu jeszcze są takie Nike.
Też zawsze chciałem je mieć i w końcu je mam i zobacz, jakie one są lekkie, spójrz.
Mi się nie podobają, ale wiesz, jaka je.
Mi się one ba... Ale spójrz, ja się zaraz... Ja się... I zawsze, bo Ewa tak coś takiego ma, ale...
Ja po prostu nie lubię Nike'ów, ale...
Znaczy mi się... Mi
Ale powiem ci szczerze, że te mi się na maksa podobają. Przepiękne są.
Źle, tak źle wyglądają na nodze?
Ładnie.
Zajebiście wyglądają pod dresik, jak sobie zakładam dresik Nike'a, ten co zawsze. I te buty są zajebiste.
W tej bluzie ślicznie wyglądasz.
Ogólnie ślicznie wyglądam. Jeśli chodzi o kodzik, to wyświetli się wam jeszcze raz tutaj. E, rzeczy są naprawdę jakościówki, e, do tego macie zajebisty wybór. No i te buty, zamawiajcie, bo one są naprawdę, są naprawdę sztos. Jezu, jaki piękny, miękki, ujej.
Ujej.
Ujej, dobra, czas się pakować, ja się zaczynam pakować. Wszystkie rzeczy wam pokazałem.
I dziewczyny, nie zwiedzcie się tym, że on pokazuje męskie rzeczy. Tam jest dużo bardzo fajnych damskich rzeczy.
Tak, to prawda.
Tam są takie piękne jedne buty Liujo. A ja kocham Liujo.
Tak. Dobra. Ja już przyjmuję kamerę.
No hej, kochana.
Dziękuję Ci, kochani asystentko. Musimy szybko się pakować, ponieważ za chwilkę będziemy ruszać na lotnisko, za jakąś godzinę, dwie. I tutaj mamy wszystkie rzeczy. Za chwilkę ja zaczynam pakować swoją walizkę i będę wybierać, co tu wziąć. Będzie nie, nie, nie mały dylemat będzie, co wziąć, czego nie wziąć, ale będzie okej.
Słuchajcie, pakuję się, pakuję się, pakuję się i końca nie widać. To jest Benji. E, za chwilkę zamówiłem śniadanko, za chwilę Ewa wraca i jedziemy na lotnisko. Musimy jeszcze tylko dopakować kilka tam ostatnich rzeczy. Jaram się niesamowicie, fajnie, że nowe miejsce. Mówię, byłem w Barcelonie przez chwileczkę, a teraz fajnie będzie zobaczyć Barcelonę troszeczkę dłużej. Plus fajnie popracować, podziałać, będzie ciekawie. Mój ty piękny. Szpilka zawsze do mnie przychodzi wtedy, kiedy leżę. Ona chyba czuje się wtedy tak bezpieczna taka. Taki dzień. <laughs> To jest walizka Ewy. E, są jakieś tam rzeczy. To ten kos nie jest, po prostu położyłem go, żeby tam koty się nie kładły. To jest moja walizeczka, moja torba. No, to do wyrzucenia. To do oddania, więc grubo. <laughs> Zamówiłem sobie bajgla i cold brew, ponieważ ta kawa jest zajebista i tak stawia na nogi, że to jest po prostu wow. Jest naprawdę sztosik. No i oczywiście bajgelek, bo dzisiaj odwołałem sobie Nice to Fit You, więc postanowiłem, że zamówię jedzonko, żeby Ewa jak wróci, żeby też zjadła i żebyśmy sobie spokojnie mogli pojechać na lotnisko. Jestem tak zajarany tymi butami, zobaczcie, jak one pięknie wyglądają na nodze. Coś wspaniałego. Czekamy na Uberka i lecimy do Barcelony. Teraz będziemy na lotnisku, to chyba nagram na lotnisku, jak teraz lotnisko wygląda, bo sam jestem ciekaw, dawno też nie leciliśmy, ostatni raz leciliśmy w styczniu, więc no tak.
Tak? No tak, bo samochodem byliśmy.
Więc zobaczymy, jak teraz lotnisko wygląda, jak wygląda, jak wygląda odprawa, bo nie dostaliśmy, nie dostaliśmy na pewno e, biletów na jakby kart pokładowych. Tylko trzeba gdzieś pójść, coś załatwić, trzeba gdzieś odebrać i dopiero tam dostaniemy chyba kartę pokładową, więc to jest jakaś tam nowość. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, na pewno wam pokażę to i uderzamy. A ta torba po prostu już tyle czasu ze mną popodróżowała i cały czas się trzyma. Wszystko jest idealnie, jak trzeba.
No, ta torba jest super.
Zajebista jest.
One są z takiej, wiesz, to jest fajna skóra po prostu.
Tak.
A chciałam powiedzieć, że my pojechaliśmy do zero. Kurde, zresztą moje uszy wyglądają jak Bambi. Chciałam powiedzieć, chciałam powiedzieć wam, że ta torba była tyle razy tak doszczętnie wypchana, że normalnie torba by już poszła, nie?
Jesteś Bambi. No. No.
No.
Ale ten, zobaczcie, to kupiliśmy sobie walizkę. Jest nowa. Jest naprawdę pojemna. Opór pojemna.
Na moim kanale się ktoś pytał, jaka to firma.
Pingu coś tam.
Penguin.
Penguin, czyli pinguin po prostu.
Nie wiem, jaka to była firma, ale zgooglowałam, że dobra.
Tak, ja, ja, ja ci powiedziałem, żebyś sprawdziła.
I my sprawdziliśmy z Asią w Google i była droga, więc zapłaciłam za nią mało.
<laughs>
Ona kosztowała na Amazonie dwieście czterdzieści.
dwieście dolarów. dwieście czterdzieści dolarów.
A ja zapłaciłam dwieście sześćdziesiąt złotych za nią.
Prawie. dwieście sześćdziesiąt?
No, dwieście sześćdziesiąt dziewięć.
To tanio. I bardzo ładnie kółeczka chodzą.
To bardzo w ogóle, bardzo ładnie, no. Ale i tak zobacz ta walizka, bo mieliśmy mieć kampanię z jakimiś walizkami, bo jesteśmy specami od walizek. To jest, słuchajcie, ochnik, ochnik jest genialny.
Tak, ta walizka Ochnik jest super. Jest zajebista, naprawdę.
Ona też już tyle przeżyła. Mega fajna.
I jest nic jej się nie dzieje, nic. Zamek pracuje.
Zastanawiam się, czy nie będziemy musieli dopłacić za...
Jak trzeba będzie dopłacić, to zapłacimy.
bagaż. Chyba to jest za ciężkie, co?
No zobaczymy, no. Może pani też przymknie oko. Jaram się niesamowicie, naprawdę. Dawno nie leciałem. Pierwszy raz lecę od... Od dłuższego, od dłuższego czasu. Pamiętasz, jak leciliśmy do Turcji, czy gdzieś mówił, kurde, trzeba bagaż wysłać. Zawsze leciliśmy z jakąś torbą czy z czymś, nie? A teraz...
No teraz...
Dwie małe walizki.
Tak, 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 tak. Tylko nie wiem, zaczekaj, Wizz Air.
Uj, no tu.
Tutaj jest Wizz Air?
No.
Skąd wiesz, że jest Wizz Air? Nie ma Wizz Air. Myszka, Wizz Air jest tam. Bardzo sto trzynaście. To tam. Chciałem ci powiedzieć, że dzisiaj możesz sobie wybrać prezent jakiś, który ci kupię na lotnisku.
Tak.
Za to, że jesteś tak dzielna i piękna i w ogóle. I że masz swoją kolekcję torebek.
Płakać mi się chce, bo się wzruszam.
No.
Ja jestem. Dzisiaj w samochodzie się popłakałam, chciałam ci powiedzieć.
Tak?
Hmm. Bo ja się strasznie wzruszam takimi rzeczami.
To co? Mogę ci kupić perfumy Chloe, chcesz?
No nie wiem, zobaczę.
No dobra, tylko jedną rzecz.
Yy. <laughs>
<laughs> Bo wiecie, bo z Ewą jest tak, że Ewa zaraz...
Powiem, ja ci powiem tak, że ja się, ja się dzisiaj popłakałam w samochodzie, bo ja się po prostu wzruszyłam. Bo to jest super, że ja mam w życiu takie wsparcie od innych ludzi i we wszystkim, we wszystkim, co robię, i to jest takie miłe, że każdy za mnie trzyma kciuki i no super.
Nie, dużo jest wsparcia u nas, to prawda. To prawda.
Dzisiaj rano gadałam jeszcze z Asią, z Zolą, no super, z mamą.
Wsparcia jest bardzo dużo. No, wsparcia jest naprawdę bardzo dużo i też, też tym się jaram, że mamy tak dużo cudownych ludzi wokół siebie, trzeba przyznać. Adrian napisał, że wszystkie torebki piękne, tylko nie wie, jaki pasek ma wybrać.
Słuchajcie, dzisiaj... <laughs> A dzisiaj tak mi pasowała moja torebka.
No zajebiście.
Po prostu wygląda idealnie do tego, ale nie mogę jeszcze jej założyć, bo jeszcze wam nie pokazałam.
To nie jest ta torebka. Tak jest, dobra, widzimy się potem. Słuchajcie, mamy przypał, ponieważ nie mamy tych testów, które powinny być, czyli tych P C R. Kurwa mać. Tam jest dopiero wyjście, tam.
Pan powiedział, że w Marriotcie w sali konferencyjnej.
Tutaj exit tam. No ale exit tam jest, kochanie. Tutaj, przepraszam, tutaj można wychodzić? Okej. Okay. Przypał. Przypał straszny. Uff.
Tego nie sprawdziłeś?
No sprawdziłem.
Co, nie było tam napisane, że P C R? Na pewno było.
Ja myślę, myślałem, że to jest P C R. Mamy, słuchajcie, straszny przypał, bo pomogą mi się testy. I teraz test antygenowy kosztuje osiem stów, żeby był szybki. Czekamy, może nam się uda, tak żeby szybko był wynik. Ale to są jakieś żarty. Może wyjdzie. No i niestety, słuchajcie, jest chujnia. Nie, nie wyjdziemy na pokład, bo nie mamy testu P C R antygenowego. Niestety będziemy musieli prawdopodobnie jechać samochodem.
Zrobić ten jebany test.
Co?
Trzeba zrobić ten test.
Masakra. Hiszpania jednak odpada, nie lecimy do Hiszpanii, szukamy teraz jakiegoś innego lotu do Włoch, bo we Włoszech możemy mieć ten test, który mamy, więc yy, patrzymy na teraz, na teraz szukamy lotu i lecimy gdzieś indziej po prostu. Warszawa, Włochy wpiszemy sobie.
Pisałam w nawigację Włochy, żeby zobaczyć, ile będziemy jechać samochodem i pokazało mi, że siedem minut i pokazało mi warszawskie Włochy.
Czy moim zdaniem powinniśmy pojechać samochodem?
Tylko samochodem jest czternasta.
No to idealnie będziemy w nocy i rano zaczynamy pracę. Prześpimy się, jeszcze w nocy dojedziemy. Ale nie ma, nie ma lotów teraz.
Iście. Do, do Nicei nie ma, tak?
Nie, nie, nie ma. Ewa ma coś takiego, że jak zaczyna się denerwować, to biega.
Chodzę, no.
Mieszka, nie marnujmy czasu, jedźmy do domu i weźmy samochód i le, le, jedź, jedźmy na San Marino.
Do Włoch. To jest naprzeciwko Chorwacji i będzie zajebiście.
Tak? Ile tam się jedzie?
czternaście godzin.
Czyli od której będziemy?
W nocy będziemy, rano wstajemy i, leci, i jedziemy zrobić zdjęcia. <laughs> No w, w, w Chorwacji są palmy, no.
To jest blisko i są park.
Lecimy. Daj buzi. Chodź, dajmy sobie buziaczka.
Chodź.
Kocham cię. Kocham moją narzeczoną. No trudno, nie polecieliśmy. Najgorsze, że wiecie, że kupiłem jeszcze dodatkowy bagaż. Zapłaciłem za priority i za inne pierdoły, z których nie skorzystam.
No przynajmniej sobie weźmiemy na fakturę paliwo.
Tak.
A poza tym naj, najważniejsze jest to, że nie zarezerwowaliśmy tego hotelu. Kurde, jaki fart!
Tak.
Bo ten hotel byłby strasznie drogi.
Ty Bóg nad nami jednak czuwał.
Wtedy bylibyśmy z pięć tysięcy do tyłu.
Bóg nad... Bóg, Bóg nad nami czuwał.
Tak, nie, wtedy byśmy musieli jechać samochodem do Barcelony. Ale musielibyśmy wtedy zrobić ten pieprzony P C R.
Test. I musielibyśmy go pewnie robić jeszcze w Barcelonie albo gdzieś. Dobra, bierzemy.
Czyli nie, do Barcelony by nas nie wpuścili, we Włoszech byśmy musieli zrobić.
Tak. Dobra, jedziemy. No, jechaliśmy na lotnisko, mówiłem, a super, będziemy lecieć, fajnie, fajnie. No i co? Wracamy do domu, tam mamy, przed nami mamy dom, tam jest centrum. I, i jedziemy zaraz autem do Włoch. Jedziemy do Chioggia prawdopodobnie, albo w okolicy Wenecji. Tam jest bardzo ładnie i pięknie, więc no będzie, będzie, się, będzie ciekawie przynajmniej.
Słuchajcie, mogliśmy jechać do tej Barcelony, tak jak było w założeniu. Ale po pierwsze stwierdziliśmy, że to jest jakiś znak, że jakby coś może tam by się mogło wydarzyć złego.
Tak.
Wiecie, zresztą dużo z was mi pisało, że tam teraz kradną na hulajnogach, jakieś tam takie rzeczy. Ja w ogóle nie wiem gdzie. Zola mi to wysłała.
Zresztą to jest Barcelona.
Przeczytałam. Po prostu my jesteśmy jacyś, nie wiem, nad nami naprawdę nasze dziadki czuwają.
Tak.
Jesteśmy po prostu taką szczęśliwą gwiazdą. No wydawać by się mogło dla każdego człowieka, Boże, nie wyszliśmy do samolotu, będziemy załamani. Dobra, trochę się wkurzyłam, ale widziałam, że...
No szybko nam minęło.
Powiem wam, że widziałam, że YouRi jest taki zły na siebie, że to źle sprawdził, że aż głupio mi było mówić, do, do, dowalać po prostu mu jeszcze, więc olałam to totalnie, stwierdziłam, dobra, trudno. No i potem stwierdziliśmy, że Włochy, no ale wiecie, trochę ten czas skrócił.
Co się mogło zdarzyć też tobie równie dobrze, wiesz, jakby to, to jest jakieś małe niedopatrzenie, coś tam, więc to jakby, to jakby tobie się to zdarzyło, to też bym się nie był na siebie wkurzony.
Tak, oczywiście. No wiem przecież, ale słuchajcie, stwierdziliśmy tak, kurde, no mamy trochę teraz gorzej z czasem, dlatego, bo jednak trzynaście godzin będziemy jechać, a ja jedenastego maja miałam być z samego rana na nagrywkach, których już totalnie nie mogłam przełożyć, jakby, bo to nie tylko, nie będę tam sama.
No.
No i po prostu, wiesz, YouRi tak, kurczę, no wszystko super, ale faktycznie będzie trochę, no trochę słabo z czasem po prostu, tak? Będziemy musieli, no, bardzo szybko zapierdzielać.
Zapierdzielać.
No ale tak mówimy, dobra, damy radę, jedziemy, jedziemy i słuchajcie, dzwoni moja menadżerka, Martulka, pozdrawiam cię. I tak, za- zaczyna rozmowę i mówi tak: cześć Ewa, słuchaj, będziesz pewnie niezadowolona, bo niestety, ale jest jakaś zmiana znowu, coś tam, coś tam i tak.
Rzecz.
Odwołane są nagrania jedenastego, a my po prostu z Jurim, ależ to zajebiście! No i śmiesznie, bo Marta myślała, że się wkurzę, a ja byłam jeszcze bardziej szczęśliwa i super się złożyło i, i cudownie, no nawet mi nie przeszkadza, że deszcz pada.
Leather jacket though it's too cold, too cold. Saw you.
Dzień dobry, słuchajcie, jesteśmy właśnie w hotelu. Hello. Jesteśmy właśnie w hotelu w Makarskiej, niedaleko w sumie Makarskiej. E, bardzo ładny hotel. E, zaraz będziemy mieć widok, e, widok na morze. Zaraz wam to wszystko pokażę. Jechaliśmy ponad czternaście godzin. Było naprawdę fajnie i dużo się działo. Ciężko mi się mówi, ale to nic, jestem pełen optymizmu, ponieważ jest mega ciepło, jest pięknie, jest cudownie, jest miło, więc za chwilkę idziemy zjeść i jeszcze bo zaraz pójdziemy do pokoju, pójdziemy sobie zjeść śniadanko, więc czy może być lepiej? Nie sądzę. Kurde, miałem nagrywać i nie nagrywałem, zobaczcie, weszliśmy do pokoju. Tak wygląda nasz pokój. Tutaj jest kibelek. Fajnie, że jest kibelek osobno. Tutaj jest taki przedpokój. Mamy winko. Oczywiście.
Owaski śniadanie na nas czeka.
O, kurde, fajnie.
Pan powiedział, że śniadanko na nas czeka. Mimo tego, że nie zamówiłam tego śniadania.
Dobra, i tutaj jest...
W sensie ja po prostu wykupiłam pokój, mi w ogóle ta doba się zaczyna od piętnastej, jest, jest dziewiąta rano.
Tak. Oni nas już przyjęli.
Oni nas przyjęli już i w ogóle jeszcze powiedzieli, że śniadanko.
Super. No, e, i tutaj zobaczcie, to jest najpiękniejsze. Taki mamy widok. Tam jest plaża, mysza. Tam są, widzicie, tam jest basenik, tutaj jest plaża i taki widok. No coś wspaniałego, słuchajcie. Coś wspaniałego. Jaram się. Jesteśmy w Chorwacji, pojechaliśmy do Chorwacji po prostu jak ta sytuacja cała wynikła. Mieliśmy lecieć do, mieliśmy jechać do Hiszpanii, tam były potrzebne testy, mieliśmy jechać do Włoch, we Włoszech też coś tam było potrzebne, takie same testy, Włochy są zamknięte i w ogóle.
Nie, w ogóle we Włoszech jest nie ma kwarantanny.
Więc stwierdziliśmy, tak, więc stwierdziliśmy, że siadamy i lecimy, jedziemy do naszej kochanej Chorwacji i przyjechaliśmy do Makarskiej i jest tutaj naprawdę wyjątkowo i pięknie.
Nie jesteśmy w Makarskiej tylko.
Obok, no ale jest naprawdę cudownie. Jest to hotel Tui, jakby ktoś się pytał. Tui Blue, tak? Tui Blue. I ten hotel jest naprawdę przepiękny. Zobaczcie sami. No, coś pięknego, coś wspaniałego. Jaram się niesamowicie, że jestem tutaj. Słuchajcie, chciałem się z wami pożegnać już w tym momencie. I chciałem wam powiedzieć jedno. Zobaczcie, mimo tego, że straciliśmy hajs, straciliśmy czas, straciliśmy nerwy, to nie straciliśmy pogody ducha, bo staraliśmy się cały czas myśleć pozytywnie, że zrobimy te zdjęcia, pojedziemy w ciekawe miejsce, pojedziemy w miejsce, gdzie jest woda i gdzie są palmy e, i nie poddaliśmy się. Cieszę się z tego powodu, że się też nie pokłóciliśmy, że podeszliśmy do tego tak totalnie, wiecie, na luzaku, że sytuacja się wydarzyła, to się wydarzyła, e, żyjemy dalej, działamy dalej. Szukaliśmy rozwiązania razem, co zrobić tak, żeby, żeby wyszło jak najlepiej e, i, i znaleźliśmy to rozwiązanie.
I wiecie, co wam powiem?
To jest to rozwiązanie.
Na dobrze, na dobre nam to wyszło, bo Bo tu jest po prostu przezajebiście.
Tutaj jest spokój, cisza, jest blisko fajne miasto, w którym można pewnie zjeść super rzeczy. Jest mało turystyczne, ale jest takie piękne.
Przepięknie tu jest, a poza tym też y, będzie nam o wiele łatwiej, bo już y, zrobiliśmy sobie taki mały obchód tutaj.
Tak.
Znaleźliśmy już dwa miejsca na, na zdjęcia, super miejsca. I jeszcze sobie pojedziemy do Makarskiej zobaczyć tam, bo ja tam widziałam taki piękny budynek.
Tak jest. No.
I też bym fajnie sfilmował.
Słuchajcie, nie załamujcie się, jeśli coś wam nie wychodzi w życiu, bo to jest normalne. Jesteśmy tylko ludźmi i czasami w życiu nam coś nie wychodzi.
Proste.
Czasami popełnimy błędy, ale na wszystkich błędach się uczymy. I każdy błąd prowadzi do tego, że jesteśmy lepszymi ludźmi. Ja spieprzyłem, nie, nie, nie ma sensu już się denerwować za, za coś, co się stało, bo to się już stało, to się już nie odstanie. Jakby nerwy i denerwowanie się na drugą osobę w żaden sposób tutaj nie pomogą. Jest cudownie. Jesteśmy w pięknym miejscu. Przesyłam wam dużo pozytywnej energii, dużo uśmiechu, dużo radości. Jeśli chodzi o hotel, napiszę wam tutaj, jak ten hotel się nazywa. To nie jest współpraca. Po prostu przyjechaliśmy tutaj, pracują tutaj bardzo, ale to bardzo mili ludzie, którzy mega nas fajnie przyjęli, byli nas mili, uprzejmi. E, I po prostu wiemy, że tutaj nie ma teraz dużego obłożenia, więc chcemy im zrobić po prostu reklamę. Darmową reklamę po to, żeby, żeby do nich więcej ludzi przyjeżdżało. Czysta woda. Chyba się wykąpię w tym morzu. Naprawdę, bo jest tak czyściuteńka woda, że to jest po prostu coś pięknego. Dobra, trzymajcie się. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jesteście cudowni. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Stąd nagram, postaram się nagrać trzy filmy, tak żeby było naprawdę ciekawie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Salut, ciao.
Add it up. Add it up.